Podczas gdy HIT ten dystans będą starali się skrócić, a sami oczywiście mają też dwóch potężnych carry i widzieliśmy pierwszą grę HIT wygraną na I H G, właśnie to była ta Cassiopeia od Bucu.
Mm-mm, brak błysku oznacza, że Glebo musi tutaj umrzeć, chociaż wczoraj widzieliśmy Wolibera, który w takich pojedynkach wychodził zwycięsko. No tutaj dwóch na wygląda standardowy gank Lee Sina podczas solo kolejki.
Wiesz, jak jednego.
Przychodzi, nie trafia i odchodzi. Tutaj przyszedł, trafił Q, ale też odszedł, bo jednak nie miał tego kopnięcia, o którym mówiłeś, więc możliwości na wykopanie jednego z zawodników po prostu nie były dostępne.
Tak jest, na topie Sheru bardzo ładnie się wymienia. Wczoraj był nieobecny, teraz jest obecny aż zanadto, jeśli chodzi o ocenę Glebo. A jeśli chodzi o moją ocenę, fantastycznie. Orn zabójca.
Swoich sojuszników, ale kiedy już na początkowym etapie rozgrywki ma taką przewagę nad rywalem, wygląda na to, że piraci rozpoczynają świetnie to spotkanie.
Tym bardziej, że podchodzą pod Heralda. HIT tutaj oczywiście odpowie, również że ultimatem dysponuje Bucu. Wiemy, co on potrafi zrobić z Petrifying Gaze. Rywale są zgrupowani, jeden i drugi dżungler pojedynkuje się na smite'y. Tych dwóch dżunglerów z kwalifikacji do Ultraligi, teraz w Ultralidze walczą i kopniakiem Chris zgarnie tego Heralda, próbuje się stamtąd wynieść, Adrian go pogoni, pałą go będzie walił. Ale to miś zgarnie zabójstwo i co więcej, Herald podniesiony nie
I wydaje mi się, że piraci powinni przynajmniej rozważyć tutaj.
Tu cofnął, ma T P K. A, używa go, okej. Hit chce, chce się tu pojawić.
Oj, to będzie darmowy smok dla HIT.
Niekoniecznie, smok jest utrzymany poza zasięgiem Smite'a i to nie jest najgorszy ultimate od Sheru. Wyskakuje z tego wszystkiego Glebo. Z lewej strony natomiast ważniejsza walka. Fokusowany Krauser przeniósł się latarnią. I proszę bardzo, rozdzielony HIT, lecz Bucu się tym nie przejmuje.
O!
Świetnie stunuje dwie osoby. Co wyprawia Marcin? Jeden na czterech, ale tak naprawdę wsparcie nadciąga. Ta odsiecz powinna wystarczyć. Piraci się tu połamali. I zagranie midlanera HIT raz jeszcze przysporzyło im sukcesu.
I wiesz co, możesz mieć Orna z wynikiem dwóch eliminacji, ale <laughs> drużyna przeciwna ma Bucu, kandydata do M V P, który po raz kolejny pokazuje, dlaczego typujemy go do zgarnięcia tej prestiżowej nagrody. Bucu najpierw na środku ogrywa dwóch rywali, teraz na smoku świetna walka drużynowa, zarówno selekcja celów przeciw, no i dokłada drugiego smoka. A całkiem fajny motyw przewodni tej mapy, ponieważ to będzie smok piekielny, a w piekle zaraz może znaleźć się Adrian, chociaż złapał.
Charm ma flasha, ale nie ma ulti, pogoń, będzie zatrzymani tutaj Rzezimieszkowie. I proszę bardzo, Chris trafiony Q, to może być ładne zagranie od HIT, raz jeszcze. I Charm tylko przygotowuje kolejne zabójstwa, Samulek odważnie, z flaszem do przodu, zgarnia co do niego należy. I proszę bardzo, piraci myśleli, że zwiali, ale prosto w paszczę, że jego summoner jest na cooldownie.
Instynkt łowcy.
Ale w tej wojnie na obijanie się na dystans, tej aramowej wręcz sytuacji, wygrywa HIT. Dużo obrażeń na dystans zadanych. Patrzymy na Smite, to jest ten motyw tego spotkania. I jeden Smite właśnie wyflaszował na drugą stronę ściany, został wypchany tam raczej przez Lee Sina. Ładny kozioł, ale wskakuje w to Glebo, ten, którego wspominałeś, teraz jest w fantastycznej pozycji i tak naprawdę przytrzymuje rywali. Smok wzięty w tym całym rozgardiaszu, ale najważniejsze, Zamulek strzela, jego snajperka jest w pełni naładowana. Kolejne ciosy w głowę, kolejne ciosy na dystans. Czy złapie tego ostatniego rywala? Będzie już za nim Bucu, tej ucieczki nie dopuści. Ace dla drużyny HIT. I w ten sposób przypieczętowują tutaj olbrzymią przewagę. To Nie wiem, czy mogą podejść.
O, patrz, jak on szybko spadł. Cassiopeia jest ekspercką, jeżeli chodzi o leczenie Barona Nashora.
Teleportują tutaj toplanerzy, ale nie po Nashora, tego już nie ma i Hit chce walczyć czy uciec?
Glebo ma dobrą flankę, popatrz, on może skoczyć na misia.
Z drugiej strony piraci tutaj bardzo ładnie wchodzą i tak naprawdę są w stanie rzucić się na Zamulka i Bucu. Nie, oni za ścianą od Brauma i proszę bardzo, wybronili się ci nasi dwaj herosi. Komputronik Hit, trzy trupy dla samego Zamulka i przetrwali na skraju, ale nie dali z siebie zedrzeć skóry. I to oznacza, że Adrian może tylko potrolować na tym Trundlu. Hit z pięknym teamfightem i ósmym zwycięstwem.
Nie zapominajmy, trzecie miejsce sprawi, że grasz na drużynę, która jest ostatnia, jeżeli chodzi o playoffy. Czyli w tym wypadku prawdopodobnie Gentleman's Gaming. No i gdyby hit, no już miało się obejść smakiem drugiego miejsca, a naturalnie najpierw skończmy tą rozgrywkę, potem będziemy dywagować.
Tak, trzecie miejsce jest tu równie wysoko pożądane. I patrz na to, Zamulek tylko będzie podbijał sobie i tak lub piękne już K D A. Gdzieś wyleciał Kralzar, lecz o eliminacji nie ma mowy. Hit się bawi w najlepsze. To jest ich sezon Ultraligi. Zamulek się dopali. W końcu przyszła Kryska na Matyska. Ale poza tym to nie ma większego znaczenia, bo reszta drużyny dopnie swego. Widzimy Nexus atakowany, drugi carry również padł, ale M V P im nie odmówimy.
Nie skończą.
Glebo, proszę skończ tę grę.
<laughs> Nie, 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 to jest, to jest ostatnia szansa. Ten bilet do playoffów już jest niedostępny dla Kralzer musisz.
W twoich rękach.
Przed chwilą dobre paczki, które no działały niczym czerwony dywan wysłany od Rambla. Trzeba przyznać, że tutaj Kralzer złapał jedną inicjację na sto, ale teraz piraci to oni atakują.
Oj, tak, lecz nie są w stanie sprowadzić zawodników Hit poniżej dwudziestu procent H P, więc zniesienie tutaj ogniem nasz stary. Widzimy dobijani po kolei zawodnicy. Jeszcze K D A sobie poprawili, dziesięć jeden dziewięć ma obywatel mojego głosu, M V P. No i z lekką czkawką. Ale